Czy zastanawialiście się kiedyś, że mocz to nie tylko produkt przemiany materii, ale swoiste lustro naszego zdrowia? To właśnie on jako pierwszy może sygnalizować, że w organizmie dzieje się coś niepokojącego. Zmiana koloru, pojawienie się dziwnego zapachu? Może to być niegroźny objaw odwodnienia, ale także pierwszy sygnał poważnej choroby, o której nawet nie macie pojęcia. Nerki, wątroba, poziom cukru we krwi, infekcje czy przyjmowanie leków – wszystko to znajduje odzwierciedlenie w tym, co często po prostu spłukujemy, nie zwracając uwagi. Dziś omówimy, co mogą oznaczać zmiany koloru i zapachu moczu, które z nich są normą, a które powinny nas zaniepokoić. A na koniec dowiecie się, jaki nietypowy kolor moczu może być normalny i w jakiej sytuacji należy natychmiast udać się do lekarza. Zacznijmy od tego, jak powinien wyglądać zdrowy mocz. Jeśli zauważacie, że jego kolor jest słomkowo-żółty, zapach łagodny, a sam mocz jest przejrzysty, bez osadu, to dobry znak. Taki kolor świadczy o odpowiednim nawodnieniu organizmu, prawidłowej pracy nerek i właściwym metabolizmie. Słomkowo-żółty odcień wynika z obecności pigmentu o nazwie urochrom, który powstaje podczas rozpadu hemoglobiny. Im więcej wody pijecie, tym jaśniejszy kolor, im mniej, tym bardziej intensywny się staje. Ważne, nawet zdrowy mocz może nieznacznie zmieniać się w ciągu dnia, na przykład rano może być nieco ciemniejszy, co jest normalne. Jeśli jednak staje się mętny, może to być pierwszy objaw procesu zapalnego w organizmie. Najczęściej chodzi o infekcje dróg moczowych takie jak zapalenie pęcherza, cewki moczowej czy odmiedniczkowe zapalenie nerek. W moczu pojawia się osad leukocytarny, bakterie, a czasem ropa. Przy odmiedniczkowym zapaleniu nerek mogą również wystąpić bóle w okolicy lędźwiowej, gorączka, częste oddawanie moczu. Mętny mocz w takich przypadkach to nie tylko kwestia estetyczna, ale ważny objaw diagnostyczny, zwłaszcza jeśli towarzyszy mu nieprzyjemny zapach. Inną przyczyną mogą być kamienie nerkowe. Gdy kamień uszkadza ścianę moczowodu, w moczu pojawia się piasek, mikroskopijna krew, kryształy soli, co sprawia, że mocz staje się mętny, czasem z osadem. Czasami mętność może być związana z podwyższonym poziomem wapnia lub fosforu, zwłaszcza przy zaburzeniach metabolizmu, chorobach przytarczyc czy przyjmowaniu suplementów bez kontroli. Rzadko, ale zdarza się, że mocz staje się mętny po spożyciu niektórych produktów, na przykład dużej ilości szczawiu, szpinaku czy witamin, jednak powinno to szybko ustąpić. Gdy po raz pierwszy zauważamy, że mocz przybrał czerwony lub różowawy odcień, budzi to naturalny niepokój i słusznie, taki kolor może być zarówno całkowicie niegroźny, jak i sygnałem poważnych procesów w organizmie. Wszystko zależy od przyczyny. Najczęstszą z nich jest obecność krwi w moczu, stan nazywany krwiomoczem.
Ważne jest rozróżnienie, jeśli krwi jest niewiele, kolor będzie różowawy lub przypominać herbatę z malinami, a jeśli jest jej więcej, odcień staje się jaskrawo czerwony lub nawet pojawiają się skrzepy. Przyczyną krwiomoczu mogą być infekcje dróg moczowych, takie jak zapalenie pęcherza czy cewki moczowej, w tych przypadkach błona śluzowa ulega zapaleniu i może krwawić. Często krew w moczu pojawia się przy kamicy nerkowej, ostre krawędzie kamieni mogą ranić ściany moczowodu lub pęcherza moczowego. Innym możliwym czynnikiem są nowotwory nerek lub pęcherza moczowego, zwłaszcza gdy czerwony kolor moczu pojawił się nagle, bez bólu, gorączki czy zmian w diecie. Ponadto nie można wykluczyć urazów w okolicy lędźwiowej lub miednicy, przy których dochodzi do uszkodzenia tkanek i naczyń krwionośnych, są jednak i bezpieczne przyczyny, na przykład buraki, jeden z najczęstszych winowajców fałszywego alarmu. Wielu osób pigment betanina, zawarty w burakach, słabo się rozkłada i jest wydalany z moczem, nadając mu różowy lub nawet czerwony kolor. Podobny efekt mogą wywoływać inne produkty, jagody, rabarbar, czerwone owoce, napoje i leki z intensywnymi barwnikami. Jak odróżnić niebezpieczne od niegroźnego? Jeśli mocz zmienił się po spożyciu określonych pokarmów i szybko wrócił do normy, nie ma powodów do paniki. Pomarańczowy, ciemnożółty i brązowy mocz, co łączy te odcienie? Najczęściej są związane z odwodnieniem lub pracą wątroby, dwoma systemami, które jako pierwsze reagują na zmiany w organizmie. Zacznijmy od ciemnożółtego lub intensywnie bursztynowego moczu. Taki kolor może być całkowicie normalny rano, gdy organizm przez noc traci płyny, ale jeśli w ciągu dnia pozostaje zbyt ciemny, może to świadczyć o niedoborze wody. Im mniej pijesz, tym bardziej skoncentrowany staje się mocz i tym ciemniejszy ma kolor. To szczególnie ważne u osób starszych, z wiekiem odczucie pragnienia słabnie, a odwodnienie staje się częstą przyczyną przewlekłego zmęczenia, suchości skóry i bólów głowy. Pomarańczowy kolor moczu może być kolejnym etapem, szczególnie jeśli przyjmujecie witaminy z grupy B, zwłaszcza B, ryboflawinę, albo niektóre leki, jak rifampicyna czy fenazopirydyna. Taki kolor może się również pojawić przy podwyższonym poziomie bilirubiny, co już wskazuje na problemy z wątrobą lub pęcherzykiem żółciowym. Pomarańczowy mocz w połączeniu z żółtawym zabarwieniem białek oczu i swędzeniem skóry to sygnał, że trzeba niezwłocznie zbadać się pod kątem żółtaczki lub cholestazy. Brązowy mocz, szczególnie jeśli przypomina ciemną herbatę lub napój typu cola, to już niepokojący objaw. Taki kolor może świadczyć o poważnych zaburzeniach pracy wątroby, takich jak wirusowe zapalenie, marskość czy cholestaza. Może również pojawić się w wyniku rozpadu tkanki mięśniowej, stanu znanego jako rabdomioliza, kiedy do krwi trafia mioglobina, białko uwalniane z uszkodzonych mięśni.
Brązowe zabarwienie moczu może być także skutkiem przyjmowania niektórych leków M I N, przeciwmalarycznych czy przeczyszczających zawierających sejneis. Takiego objawu nie wolno ignorować, jeśli brązowemu moczowi towarzyszy zmęczenie, ciemniejsza skóra, uczucie ciężkości w prawym boku, brak apetytu, należy wykonać badania funkcji wątroby i skonsultować się z lekarzem. Zielony, niebieski i neonowo-żółty mocz – te kolory występują rzadziej, ale budzą najwięcej zdziwienia i niepokoju. Przyjrzyjmy się, co może je powodować. Neonowo-żółty mocz jaskrawy jak zakreślacz to w większości przypadków wynik przyjmowania witamin z grupy B, szczególnie ryboflawiny. Jest ona rozpuszczalna w wodzie i szybko wydalana przez nerki, barwiąc mocz na intensywny kolor, to całkowicie bezpieczne i nie wymaga leczenia. Jedyne, o czym warto pamiętać, nie należy się niepokoić, zwłaszcza jeśli właśnie zaczęliście brać suplementy diety lub witaminy, kolor szybko wróci do normy. Zielony mocz rzadziej spotykany, ale możliwy, może pojawić się po niektórych antybiotykach lub lekach znieczulających, takich jak propofol, albo po spożyciu produktów zawierających duże ilości barwników N P, kolorowych napojów, galaretek czy lodów. Czasem jednak zielonkawe zabarwienie może świadczyć o zakażeniu bakteryjnym, na przykład wywołanym przez bakterię Pseudomonas aeruginosa. Wtedy oprócz koloru pojawia się często mętność, nieprzyjemny zapach i pieczenie przy oddawaniu moczu. Niebieski mocz, bardzo rzadki przypadek i zazwyczaj związany z przyjmowaniem specyficznych leków, błękitu metylenowego używanego diagnostycznie, lub z dziedziczną chorobą metaboliczną zespołem niebieskiej pieluszki, w której dochodzi do zaburzenia metabolizmu tryptofanu. Choroba ta częściej diagnozowana jest u niemowląt, takie kolory nie zawsze są powodem do paniki, ale zawsze są sygnałem, że warto się sobie przyjrzeć. Jeśli zauważyliście zmianę barwy moczu, a niedawno braliście leki lub jedliście intensywnie barwione produkty, prawdopodobnie przyczyna jest niegroźna. Kolor to jednak nie wszystko, zapach moczu to kolejny ważny wskaźnik stanu zdrowia, szczególnie u osób starszych. Prawidłowo mocz powinien mieć łagodny, niezbyt wyraźny zapach, czasem lekko amoniakalny, zwłaszcza jeśli dłużej stoi na powietrzu. Jednym z najbardziej charakterystycznych zapachów jest zapach myszy. Może on wskazywać na rzadką chorobę dziedziczną fenyloketonurię, czyli zaburzenie metabolizmu aminokwasu fenyloalaniny. Przy zaburzeniu tego metabolizmu w organizmie gromadzą się toksyczne związki, które wydalane są przez mocz, pot i oddech, dając ostry zapach przypominający stęchliznę lub zepsute zboże.
Jeśli choroba nie została odpowiednio wcześnie rozpoznana lub jest źle kontrolowana, objawy mogą się utrzymywać także w dorosłym wieku, szczególnie niepokojące są wtedy problemy z pamięcią czy koncentracją. W takiej sytuacji należy pilnie skonsultować się z lekarzem genetykiem lub specjalistą od chorób metabolicznych, ponieważ długotrwałe gromadzenie toksyn może prowadzić do uszkodzeń układu nerwowego. Innym częstym przypadkiem jest zapach acetonu. Jeśli mocz pachnie słodkawo zgniło lub intensywnie chemicznie, jak aceton, może to wskazywać na podwyższone stężenie ciał ketonowych. Taki stan pojawia się często przy odwodnieniu lub głodówce, ale szczególnie niebezpieczny jest przy cukrzycy. Jeśli zapachowi towarzyszy suchość w ustach, osłabienie, zawroty głowy lub senność, może to być kwasica ketonowa wymagająca natychmiastowej pomocy lekarskiej. Zapach zgniłej ryby może świadczyć o trimetyloaminurii rzadkim, ale bardzo dokuczliwym zaburzeniu metabolicznym, w którym organizm nie rozkłada trimetyloaminy. Jej nadmiar wydalany jest z moczem, potem i przez oddech, co prowadzi do silnego, trwałego zapachu przypominającego zepsutą rybę. Może to być cecha wrodzona albo stan nabyty na przykład przy silnej dysbiozie jelitowej lub przewlekłej niewydolności wątroby. Osoby z takim problemem często skarżą się na zmęczenie, gorzki smak w ustach, nalot na języku i wzdęcia. Jeśli mocz pachnie octem lub kiszoną kapustą, może to świadczyć o problemach z układem pokarmowym, przyczyną może być gastritis z niską kwasowością, przerost grzybów w jelitach lub skutki uboczne antybiotykoterapii. W takim przypadku często występują także wzdęcia, burczenie w brzuchu, nieregularne wypróżnienia i brak apetytu. Kluczowe jest wtedy uregulowanie diety, odbudowanie mikroflory jelitowej i ograniczenie wzrostu niepożądanych bakterii. Na koniec zapach jodu, gumy lub goryczy może wskazywać na przewlekłe zaburzenia hormonalne lub zatrucie wątroby. Czasem jest to efekt nadczynności tarczycy, hipertyreozy, innym razem zastój żółci, przeciążenie wątroby lub przyjmowanie leków, których organizm nie potrafi skutecznie przetworzyć. Taki zapach często towarzyszy uczuciu goryczy w ustach, ciężkości po posiłkach i obniżeniu energii. Warto wtedy zbadać funkcjonowanie wątroby i skonsultować się z lekarzem. Teraz już wiesz, że mocz to nie tylko wydzielina, na którą nie zwracamy uwagi, lecz czuły wskaźnik stanu zdrowia całego organizmu. Kolor, przejrzystość, zapach, każdy z tych elementów może powiedzieć wiele o pracy nerek, wątroby, poziomie cukru we krwi, obecności stanów zapalnych, odwodnieniu, a nawet o rzadkich zaburzeniach genetycznych. Najważniejsze to nauczyć się te sygnały dostrzegać, a nie je ignorować. Jeśli któregoś dnia zauważysz, że mocz jest mętny, ciemniejszy lub ma nietypowy zapach, warto jak najszybciej skonsultować się z lekarzem.
Dzięki temu możesz zapobiec poważnym powikłaniom, szczególnie u osób starszych, u których choroby często długo nie dają wyraźnych objawów. Pamiętaj, organizm zawsze wysyła sygnały. Pytanie brzmi, czy je słyszysz? Nie trzeba się bać, wystarczy uważnie obserwować siebie. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka, udostępnij go bliskim, którzy też powinni znać te proste, ale ważne oznaki, i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Tu mówimy o zdrowiu jasno, przystępnie i z troską.